Geneza nienawiści Harkonnenów do Atrydów sięga tysiącleci przed wydarzeniami opisanymi w pierwszym tomie Diuny. Jej korzenie tkwią w czasach dżihadu butleriańskiego, kiedy to Vorian Atryda, legendarny bohater i dowódca Ligi Szlachetnych, uznał za konieczne poświęcenie milionów istnień, by ostatecznie pokonać maszyny myślące. Bashar Abulurd Harkonnen, lojalny, lecz moralnie rozdarty podkomendny Voriana, odmówił wykonania rozkazu. Zdezaktywował kluczowe systemy bojowe w trakcie bitwy o Corrin, co choć uczynione z humanitarnych pobudek, doprowadziło do katastrofalnych strat. W odpowiedzi Vorian pozbawił Abulurda tytułów, wygnał i naznaczył hańbiącym nazwiskiem Harkonnen, które w kolejnych pokoleniach stało się symbolem zdrady i poniżenia. Z tej hańby wyrosła pokoleniowa nienawiść. Potomkowie Abulurda, zwłaszcza Griffin i Valia Harkonnen, próbowali rehabilitować honor swego rodu, doprowadzając do konfrontacji z Atrydami. Griffin zginął w pojedynku z Vorianem Atrydą, a Valia, jedna z pierwszych matron Bene Gesserit, rozpoczęła długofalową vendettę przeciwko potomstwu rodu Atrydów. W serialowej adaptacji Diuna Proroctwo podkreślono właśnie ten moment jako kluczowy akt traumy, która przekształciła osobistą urazę w polityczną nienawiść trwającą przez wieki. Widzowie, z góry dziękuję Wam za każdą łapkę i komentarz, ponieważ dzięki temu kanał może się rozwijać. W późniejszych epokach relacje pomiędzy rodami pozostawały otwarcie wrogie. Harkonnenowie, znani ze swej brutalności, chciwości i pogardy dla życia ludzkiego, stali w ideologicznym kontraście do Atrydów, rodu odznaczającego się honorem, lojalnością i troską o poddanych. Książę Leto Atryda, ojciec Muad'Diba, był szczególnie znienawidzony przez barona Władimira Harkonnena, gdyż nie tylko odebrał mu fief na Arrakis, ale zyskał też szacunek wśród wielkich rodów i Landsraadu. Baron widział w tym zagrożenie dla swojej pozycji i reputacji, czego nie mógł zaakceptować. Momentem kulminacyjnym tej nienawiści była pułapka zastawiona przez barona przy współudziale imperatora Shaddama IV. Książę Leto został zdradzony, jego dom zniszczony, a ród niemal całkowicie wymordowany, co stanowiło kulminację setek lat planowanej zemsty. W tym samym czasie Harkonnenowie przeprowadzili brutalne rządy na Arrakis pod władzą bestii Rabana, bratanka barona, którego okrucieństwo miało zmusić Fremenów do poddania się. Plan zakładał późniejsze wprowadzenie Fejda Rauty, drugiego bratanka, jako wybawiciela, jednakże bunt Fremenów i pojawienie się Muad'Diba, Paula Atrydy, całkowicie go zniweczyły. Różnice między rodami były nie tylko osobiste czy polityczne, ale także filozoficzne. Atrydzi wierzyli w sprawiedliwe rządy, honor, lojalność wobec poddanych i równowagę między siłą a współczuciem. Harkonnenowie natomiast reprezentowali feudalny autorytaryzm, rządy opresji, ekonomicznego wyzysku i przemocy. Giedi Prime, planeta matriarchat Harkonnenów, to industrialna dystopia, której społeczeństwo funkcjonowało na zasadzie brutalnej hierarchii i strachu.
Arrakis pod ich władzą był eksploatowany bezwzględnie, podczas gdy Atrydzi próbowali wprowadzić tam elementarne zasady sprawiedliwości i zrozumienia lokalnej kultury. W nienawiści Harkonnenów do Atrydów nie chodziło wyłącznie o władzę czy prestiż, lecz o urazę głęboko zakorzenioną w mitologii rodu, opartą na poczuciu zdrady, hańby i potrzeby odwetu. Ta nienawiść przetrwała pokolenia nie tylko dlatego, że była pielęgnowana, lecz także dlatego, że w oczach Harkonnenów Atrydzi stanowili moralne lustro, w którym ich własna bezwzględność i upadek stawały się jeszcze bardziej widoczne. Zderzenie tych dwóch rodów nie było więc tylko konfliktem politycznym, było starciem światopoglądów, które odzwierciedlało najgłębsze sprzeczności uniwersum Diuny, między wolą a przeznaczeniem, współczuciem a przemocą, odkupieniem a zemstą. Dajcie mi znać, czy chcielibyście, abym przygotował więcej tego typu filmów. Tymczasem do usłyszenia, cześć!